Gdy słońce ześle na ziemię swój blask, już myśli me płyną przez niebo do gwiazd. Gdy barwne kwiaty się chylą do rąk, podnoszę do góry wzrok. Tam w niebie wysokim jest dobro i zło, podziwiam obłoki, nim padnie z nich grom. I słucham daremnie słów, które wziął wiatr, i czego mi jeszcze brak. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmury cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć. Przyglądam się kwiatom i dobrze mi z tym, dopóki trwa lato, nie lękam się zim. I chociaż jesienny powieje wnet wiatr, odnajdę znów lata ślad. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmury cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, trochę nadziei na lepsze dni. To od lat jest moja pieśń, weź mój świat i w dłoniach nieś. To od lat jest moja pieśń, weź mój świat i w dłoniach nieś.